Robert, na co masz ochotę?
Przecież wiesz, na coś słodkiego.
Chodź, zrobimy cynamonki. Pokażę Ci super przepis. Do wykonania cynamonek potrzebujemy mąkę, mleko, cukier, żółtka, masło i drożdże. Proporcje co ile czego będzie na dole w przepisie. Z odmierzonej mąki dwie łyżki tej mąki wsypujemy na małą patelnię, dodajemy mleko i robimy zasmażkę do momentu, aż zgęstnieje. Ważne jest, żeby nie było grudek. Dodajemy składniki. Mąka, cukier, żółtka, drożdże i mleko. Musi być lekko ciepłe. Wyrabiamy około 5 minut. Ja mam akurat taką opcję wyrabiania, zagniatania ciasta. Ustawiam sobie czas. 5 minut. I wszystko prawie gotowe. Następny krok, dodajemy naszą jeszcze ciepłą, ale nie gorącą zasmażkę. I wyrabiamy kolejne 5 minut. Ostatni składnik, dodajemy masło. I wyrabiamy jeszcze 10 minut. Ciasto jest już wyrobione, zostawiamy je na 1,5 godziny w ciepłym miejscu. Ja mam tutaj na szczęście taką funkcję podgrzewania, wyrastania ciasta. Ok, 30 stopni na 1,5 godziny jeszcze sobie przestawimy i czekamy. Kiedy nasze ciasto rośnie w dalszym ciągu, przygotowujemy blachę. Smarujemy spód blachy masą krówkową, kajmakiem. Tak dosyć cienką warstwę.
Wygląda mniej więcej to tak. Słuchajcie, nasze ciasto już wyrosło. Będziemy je rozwałkowywać i podzielimy je na równe 12 części. Przygotowałam już tutaj masło, cukier brązowy oraz cynamon. Słuchajcie, już na rozwałkowane ciasto nakładamy masło, rozsmarowujemy. Masło musi być schłodzone. Posypujemy brązowym cukrem oraz cynamonem. Cynamon według uznania. W związku z tym, że są to cynamonki, warto go dodać dużo. Ok. Teraz dzielimy. Ja chciałabym uzyskać 12. Nie wiem, jak zrobić to równo. No, będę miała najwyżej. Ten podzielimy na 3. O nie. Ok. Teraz zwijamy. Teraz nasze cynamonki układamy na blaszce.
Tak ułożone cynamonki pozostawiam jeszcze na 40 minut do wyrośnięcia. To ostatni etap przed włożeniem do piekarnika naszych cynamonek. Pięknie wyrosły. Smarujemy je jajkiem, jedno jajko z odrobiną mleka. Roztrzepujemy i smarujemy.
It's your time, do it right. In the day or in the night. Don't be shy, you can try. They can never take your pride. You're enough. You can battle.
Dodajemy ostatni składnik do naszych cynamonek, polewamy śmietaną 30. I tak oto te cynamonki wkładam do piekarnika na 20 minut, 160 stopni. Góra dół. Voila! Nasze cynamonki już się upiekły. Są, słuchajcie, patrzcie, jakie miękkie. Po prostu cudowne, cudowne, takie jak chcieliśmy. Możemy posmarować. To jest serek naturalny, śmietana i cukier puder. Dziękuję za wspólne robienie cynamonek, dziękuję za oglądanie. Jeżeli Ci się spodobał ten przepis, wciśnij łapkę w górę. <laughs> Cześć!
Robert, na co masz ochotę?
Przecież wiesz, na seks.
Teraz dodajemy zasmażkę. Mój worek. <laughs> Jeszcze raz. <laughs> Tak o co mi mówiłeś na początku. <laughs> Śmietaną zapachniało. <laughs> To wszystko. <laughs> Dziękuję.